Żłobek, chodniki, drogi i kanalizacja to obecnie priorytetowe inwestycje w gminie Lisia Góra. Mowa m.in. o żłobku w Lisiej Górze, który już niebawem zostanie oddany przez wykonawcę. Także o chodnikach w Brzozówce i Zaczarniu.
Żłobek rzeczywiście w grudniu otwarcie, jesteśmy na ukończeniu, trwają prace w zasadzie ostatnie szlify, szykujemy się do odbiorów, ale nie tylko żłobek, kończymy przebudowę gruntowną, w zasadzie budowę nowego chodnika wzdłuż drogi krajowej na Brzozówce. Za chwilę rozpoczynamy budowę chodnika tak długo oczekiwaną na Zaczarniu przy drodze powiatowej. Dosłownie za kilka dni rozpoczynamy przebudowę skrzyżowania na drodze krajowej, gdzie pojawi się lewoskręt na Kobierzyn. Bardzo niebezpieczne skrzyżowanie, jest na nim wiele zdarzeń drogowych. Poprawi się tam znacznie bezpieczeństwo.
Powstanie tam nowoczesne przejście dla pieszych, które ma zwiększyć bezpieczeństwo.
Natężenie światła, które oświetla samo przejście dla pieszych i teren bezpośrednio wokół, będzie się zwiększało, im bliżej piesi będą tego skrzyżowania, także taki no, dosyć nowoczesny system, który jest dopiero wdrażany przez Generalną Dyrekcję i jesteśmy jednym z pierwszych miejsc, gdzie no, udało się to wynegocjować, żeby u nas takie oświetlenie przejścia dla pieszych powstało.
Przypomnijmy, że gmina Lisia Góra otrzymała 2 miliony dotacji na budowę i modernizację dróg w ramach programu rozwoju obszarów wiejskich.